Moje szanowne koleżanki, nadobne Sylwia i Małgorzata, podaję w kolejności alfabetycznej, z tym, że od tyłu, zobowiązały mnie, bym w trybie natychmiastowym wysmażył pismo interwencyjne w sprawie wiosny i jej przywalił. Impulsem, który w sposób szczególny dziobnął koleżanki, był padający wczoraj w godzinach południowych opad atmosferyczny, złożony z kryształków lodu o bardzo różnorodnych kształtach, głównie sześcioramiennych gwiazdek, dla przyjaciół śnieg, dla swojej dziewczyny śnieżek lub śniezio. Nie ma on dobrej prasy wśród dziewczyn, wśród chłopaków też nie, pobuzowałyby się hormonami, a tu lodówa. I koleżanki pytały retorycznie, czy ktoś to kontroluje? Odpowiadam na to pytanie retoryczne. Tak, kontroluje, tylko sobie nie radzi. No bywa tak jak z rządami w Polsce. Dlaczego wiosna się spóźnia? Padło kolejne pytanie. No spóźnia się, bo się zapatrzyła na dobrobyt, który ma do nas przyjść. Wygląda jednak na to, że dobrobyt będzie raczej wcześniej niż wiosna. Nie, żartuję. Tak naprawdę wiosna nie przychodzi, bo jest zimno. Pączki na drzewach jeszcze się nie pokazały. Ręczę wam, że jak się tylko ociepli, to wiosna przyjdzie. W sumie święta wielkanocne się zbliżają i wiosna mogłaby już przyjść, bo jeszcze dojdzie do tego, że jajka na Wielkanoc dzieci będą malować w bałwanki. A zamiast zajączka z koszyczka będzie wystawał kuchno zdezorientowany święty Mikołaj. Tak może być. I w związku z zaistniałą sytuacją mam komunikat. Uwaga, uwaga, z powodu awarii wiosny jej nadejście opóźni się. Jednocześnie informujemy, że opóźnienie może się zwiększyć lub zwiększyć. Trzymajcie się ciepło, byle do wiosny.